Już dożynki się zbliżają. Mechowiaki zapraszają. Sołtysowa biega w koło. Jak to będzie? Jest wesoło. Jeden stoi, zioło pali. Zaraz pewnie się obali. Drugi gajer przyodzieje, chociaż już się trochę chwieje. Wieniec biorą, już ruszają, do kościoła zapraszają. Dziękujemy za te plony, ksiądz też jest zadowolony. Wioska cała przystrojona, ludzie chodzą, oglądają, nasze kukły podziwiają. Są też tacy, co plotkują, nasze kukły krytykują. Świnie miały pójść na szynki, to uciekły na dożynki. Wszyscy trochę są zmartwieni, że pogoda nam się zmieni. Andrzej z Rafkiem żur gotują, ludzie chętnie popróbują. I kobitki ruskie kleją, jeszcze skwarką przyodzieją. Już wsypują je do skrzynki. Ogłaszają, są dożynki. Wiola bigos gotuje, ponoć ludziom tak smakuje. Też przybyła cała świta, siedzą sobie jak elita. I tak drapią się po głowie, bo dożynki są w Mechowie. Czy ziemniaki wam smakują?
Tak.
Bo chrześniaki sponsorują.
Brawo!
A Halinka kosz pakuje, bo nam chlebek sponsoruje. Stefan z Jarkiem debatują, jak dożynki sponsorują. Rysiek razem z nimi siedzi, przez cały też dał nam trochę miedzi. Więc rolnicy, przybywajcie, na dożynki datki dajcie. Euro, funty, dolarów parę. Mogą być też dwie jałówki. Zamienimy na żubrówki. Ludzie zewsząd przybywają, bo tu u nas fajnie grają. Muzykanci pięknie grają i nam panny podrywają. Hej muzyki, co robicie? Wy nam panny tu zgorszycie.
Tamci w tańcy już ruszają, jeszcze się poprzewalają. Ksiądz posiedział u Halinki i też idzie na dożynki. Weronika już się śmieje, bo dziadkowi piwo leje. Babcia tylko głową kiwa, smalec niesie, będzie biba. I ludziska przybywają, bo tu żarło darmo dają. By udały się dożynki, wstąp na piwo do Justynki. Andrzej z Jarkiem się sprężają, bo kiełbaski dla was mają. Kup tak sobie dla rozpusty, by żołądek nie był pusty. Och, i Krysia z Heniem siedzi. Siedzą sobie, podrygują, bo kiełbaski im smakują. A tu z boku grilla palą, dam im piwa, niech się nawalą. Wszyscy przecież żarty znamy, więc się też nie obrażamy. Nasza radna dumna siedzi, załatwiła trochę miedzi. Więc tu wszyscy są... Więc tu wszyscy się bawimy, jeszcze trochę poprosimy. Trzy kobitki się starają, radnej chętnie pomagają. Więc my wszyscy wdzięczność dla nich mamy i 100 lat im odśpiewamy.
I wszyscy razem.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Ale proszę wstać, no co wy?
Wszyscy.
Umarli, Mechowo umarło, czy co?
Zapraszamy wszystkich do śpiewania.
Proszę wstać i zaśpiewać, podziękować za wszystko. 100 lat, 100 lat.
Tyłki do góry. Niech żyją, żyją nam.
Wszyscy śpiewamy! Jeszcze raz. Niech żyją,
Żyją, żyją nam.
niech
I brawa dla pani.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod
Stołem zaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Żyją na dniu trochę byłam. Są dożynki, to wróciłam. Mam teraz, myśli sobie, mama teraz myśli sobie, ta Justyna to ma w głowie. Była w Wiedniu u Grażynki, to wróciła na dożynki. Rysiu chodzi, kameruje. Pomóc w tym się, ponoć dobrze w tym się czuje. A Jagódka zdjęcia pstryka. To dla Tadzia, dla Jerzyka. Mechowiaki, czadu dajcie, naszą stronę oglądajcie. Za rok do was też przybędę, opisywać dalej będę. Autor Justyna Ostrowska. Brawo dla niej!
Brawo dla Justyny!
Ta pani, co siedzi tam, o właśnie, piwo nalewa. Brawo dla niej!
Justyna, pokaż się!
Ona to normalnie w ciągu godziny utworzyła, naprawdę.
Może cię wszyscy nie znają.